Hej, witajcie, z tej strony Legion Marvel Strike Force. Jesteśmy na finale Kyln Cela 40. Jedziemy po trzygwiazdkowego Gambita z tym składem. No i od razu mamy tego Skrulla na dzień dobry. Więc Ultimate'a tutaj nie warto używać, tu warto użyć jednak specjala. Teraz byśmy mogli tutaj wrzucić im Defense Downa i dopiero teraz coś tutaj modzić. Czy drugiego Defense Downa jest tutaj sens używać? Nie no, basiciem tu wjedziemy. Wrzucimy. Nie udało się Vulnerable wrzucić, no to nic. Ale spróbujemy tym Ultimate'em tutaj walnąć i po Skrullu widzimy. Teraz, no to Kanga by trzeba tutaj zestanować. Próbujmy. Dobra. Nowe tu basiciem i teraz ściągnąć te pozytywne efekty. Chociaż no nie do końca fajnie wyszło. Jeszcze tutaj, czy uda się coś wbić? Nie udało się. No nic. Abomination dostał kłódkę, więc nie fajnie. Teraz Skrull dostanie. Jakieś negatywne efekty dostał, no też nie fajnie. No i nowa pozytywne efekty załadował. Ha. Dobra, spróbujmy jeszcze w ten środek wbić. No jest tutaj kmina. Kogo by tu lepiej? Czy Stana, czy lepiej by było? No dobra, zróbmy tak, że walniemy te offense upy, offense downy, offense defense upy. Teraz tak pojedziemy, żeby ich tutaj pozbijać. No ciężka jest przeprawa, trzeba przyznać tutaj. Z drugiej strony. <laughs> No, apcio, weźże ich. Ojej. No, Abomination ma tutaj niestety problem, bo zaraz padnie. Dobra, jeszcze raz spróbujmy tu wjechać.
Pytanie, co z Apokalips, bo zaraz Apokalips się pojawi. I to może być gorsze. No nic, wykończmy tego nowe. Zobaczymy, co się dalej wydarzy. Nic się nie pojawia? O, nic się nie pojawiło. Świetna informacja. No bo sobie możemy spokojnie naładować teraz baterię i poczekać, aż wejdzie Apokalips. Jest ładnie, jest ładnie. Taka troszkę patowa walka, ale mógłbym w sumie tą Black Cat ogłuszyć, ale wolę oszczędzać. Więc dlatego tak troszkę asekuracyjnie. <laughs> Jest Apokalips. To nic na niego nie użyję z tego, bo tutaj widzimy clear defense, on ma safeguarda. Tutaj nic nie zrobimy, ekstra fokusy. Tylko to mogę zarzucić. Tutaj nic też nie zrobimy. Także no tylko to. Ale tylko Apokalips został, więc <laughs> to już jest raczej pewny win, bym powiedział, bo to... No jakby tu najpierw to ściągniemy. No i Apokalips co? Sprzątniesz mi kogoś? Skrull sobie nic z tego nie zrobił. Masz, panie. I teraz stan. I jest gość zatrzymany, powiedzmy. A dajmy tego. Już jest po walce, także udało się, zwycięstwo. 40 cela zdobyta, 3-gwiazdkowy gambit zdobyty, 3 diamentowy. <laughs> Także udało się. No to bierzmy jeszcze tego gambita i zobaczmy, jak on to będzie teraz wyglądał. Na razie tier 17 jest na tier 18, pewnie go zrobię też w przyszłości, ale no fajny. 2 miliony 300 życia na tier 17, więc to jest konkret. Na tier 18 będzie miał jeszcze więcej. I to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, miłego, hej hej!
My salvation, repent for my salvation. My salvation, for my salvation.